Dzień dobry, skorpiony. Dzień dobry, kochani. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Jak w czasie pełni i w zaćmieniu dawaliście sobie radę? Było zaćmienie księżyca w wadze, waga białe, jasne, ciemne. Praca w zaćmieniach jest nad cieniami. Nie wysyłamy intencji wtedy żadnych, tylko czekamy, co nam zaćmienie przyniesie. U mnie przyniosło cienie. Bardzo ciekawe doświadczenie. A co u Was? Mieliście jakieś odczucia w ogóle? Nawet jak nie mieliście, to i tak księżyc na nas wpływa. Czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba. Oj, oj, oj. Drogie skorpiony, czytanie na kwiecień 2024 dla Was trochę inne niż poprzednie, bo szukam takiego rozkładu, aby był bardzo uniwersalny dla wszystkich. Zobaczymy, co Wy na to. Czy Wam się spodobało? Dajcie znać. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne, więc weź to, co do Ciebie przemawia, a to, co nie, to zostaw. Niech to będzie inspiracja, wskazówka, rada. Zachęcam, żeby obejrzeć jeszcze filmiki znaków zodiaku, jakie masz w ascendencie i w planetach osobistych. Link będzie w opisie filmu, jak to policzyć. To co, skorpiony? Gotowe? No to jedziemy. Dla skorpiona na kwiecień 2024. Przy jakiej karcie, przy jakiej energii będzie ten miesiąc dla Was? Królowa Buław. Jakie wyzwanie w tym miesiącu? Królowa Pentakli. Tłumnie się robi. Co robić? Ósemka Pentakli. W innej konfiguracji <laughs> miały wagi. Co zatem, czego nie robić, na czym się nie skupiać? Paź buław. No, co odchodzi do przeszłości? Piątka pentakli. Często się pokazywała w czytaniach. Piątka pentakli w odchodzeniu do przeszłości. Zima mija. Co przyniesie Wam kwiecień? Król pentakli.
Skorpiony. Na jakim celu się skupić w kwietniu? Ósemka mieczy też często się pokazuje. No dobrze. Skorpiony, drogie skorpiony. Czeka Was miesiąc, w którym będziecie aktywni, w którym będziecie mieć potrzebę aktywności. Będzie Was nosiła siła. Będziecie chcieli być ważni, zauważeni, docenieni, dostrzegani, aby się liczono z Waszym zdaniem, brano to zdanie pod uwagę i żeby się działo tak po Waszej myśli. Naprawdę lepiej być nie może. Wyzwaniem będzie dla Was Królowa Pentakli. W połączeniu mamy parkę Króla Pentakli. Powiem tak, Skorpionie, wszystko to możesz mieć pod warunkiem, że bardzo dobrze zagospodarujesz swoimi zasobami finansowymi. To znaczy, namawiam Cię do tego, żebyś zrobił sobie listę, ile mam, jakie mam zasoby, ile wydaję na życie, ile wydaję na inwestycje, ile wydaję na przyjemności i tak z dużą kontrolą, bo królowa denarów, ona kontroluje, no to jest królowa lasu, czyli wie wszystko, co tam się dzieje. Zdaj sobie z tego sprawę, na co wydajesz i ile wydajesz. Tak gdzieś kiedyś widziałam w telewizorze, że był taki program, nie pamiętam jaki, o pieniądzach i ktoś tam doradzał, żeby notować każdy wydatek, tak żeby mieć świadomość tego, ile wydajemy na rzeczy kompletnie nam niepotrzebne. <laughs> Znacie? Ja to zrobiłam, słuchajcie. I to fantastycznie się wydajemy mnóstwo pieniędzy na rzeczy, które są nieistotne, które potem gdzieś leżą albo kupujemy na skutek impulsu, czy jedzenie, czy no, ja nie mówię, żeby ścibolić każdy grosz. Tutaj jest raczej mowa o tym, zwłaszcza w tym, co robić, ósemce pentakli, żeby mieć pełną kontrolę nad tym, jak się mają Twoje sprawy finansowe, drogi Skorpionie. I z tym będziesz miał trochę trudność, bo tu karty pokazują tak, jakbyś trochę, jak cię tam poniesie finansowo. W związku z tym, co robić?
Rutyna i praca. Wydawaj, tu jest krótki przekaz. Nie wiem, o tu widać? O. Wydawaj tyle, wydawaj mniej niż zarabiasz. Proste. W ósemce denarów i bym powiedziała tak, skup się na codzienności i zważ na to, ile wydajesz na codzienne życie. Chleb, mleko, kawa, paliwo, pasta do zębów i tak dalej. Jedzenie, rachunki. To nasza codzienność. I w swojej pracy też kontynuuj taką sumienność wykonywania tego, co robisz. Ok? Sumiennie. Wszystko, co będziesz robił, Skorpionie, w kwietniu, rób sumiennie i z gorliwością, i z powtarzalnością. Jeżeli jesteś, Skorpionie, na diecie, to bądź konsekwentny. Ósemka denarów o tym mówi jak najbardziej. Bądź konsekwentny i nawet jak masz ochotę na ciasteczko czy tam na coś, to no, jestem na diecie. Czy jesteś w dyscyplinie finansowej, o której mówiłam, no to, a tu nagle widzisz, nie wiem, kompletnie niepotrzebną ci torebkę czy scyzoryk, który woła cię kup mnie, kup mnie, to skoncentruj się na tej dyscyplinie finansowej. Rozumiesz? Żeby tutaj ten kwiecień będzie dla ciebie, Skorpionie, takim dosyć organizacyjnym miesiącem. Tak jakbyś karty ci mówią, zajmij się życiem bieżącym i to posprzątaj. Nie myśl o filozofiach świata, nie myśl, dokąd nas doprowadzi wojna, nie myśl o jakichś tam różnych rzeczach, tylko myśl o swoim życiu. Dokąd ty idziesz, dokąd ty zmierzasz, jakie masz zasoby, jakie masz plany względem swojej kariery. Bo bym powiedziała tak, w sprawach zawodowych, pracowych, odnajdź w swojej pracy jakość i możesz się pokazać z takiej fajnej, ambitnej strony w Królowie Buław jako osoba naprawdę, która daje radę, jest ambitna i umie osiągać swoje cele. Mniej pytaj o to za ile, a bardziej bądź skuteczna. I skoncentruj się na tym, żeby codziennie to robić. Sumiennie. Tak? Tu jeszcze może być taka sytuacja zawodowa, że możesz mieć, ktoś ci zaproponuje pracę, a ty możesz mieć trudność w powiedzeniu, moja stawka jest taka i taka, za mnie nie pracuję.
Tu jeszcze może być taka sytuacja. W sprawach romantycznych pary, które jesteście w związku, mieszkacie ze sobą, to też będziecie skupiali się na tym, że ile my właściwie wydajemy na życie, na co nas stać, ile możemy wydać na przyjemności, ile na bieżące sprawy życiowe i czy nasze prace to ogarniają, ile nam zostaje. I tutaj trzeba po prostu usiąść i się tym zająć. I właściwie to będzie główny temat, czy ja tu widzę jakieś romantyczne uniesienia. No słabo to widzę, skorpiony. Chyba że same wypracujecie u siebie po prostu na głowę. Trzeba dbać o nasze sfery intymne, o nasze sfery takie bliskie. To sam zadbasz i zorganizujesz fajną kolację, fajny wieczór z sypialnią w tle, to tu bym też radziła się tym zająć, ale sam z siebie jakieś takie nie wiadomo co, to ja tu tego w długoletnich parach nie widzę. Osoby, które się dopiero zaczynają spotykać albo są w relacjach, to będziecie się zastanawiać, dojdziecie do takiego pułapu, że będziecie się zastanawiać, dokąd ta relacja się zmierza. Czy dalej się spotykać, czy nie. I Skorpionie, ty będziesz uważał, że chciałbyś się dalej spotykać i już, żeby był seks. Jeżeli go jeszcze nie było, to w kwietniu się pojawi i będziesz trochę patrzył przez pryzmat, czy mi się to kalkuluje. Trochę na zimną głowę. Nie na to. Nie na emocje, tylko na dobrą zabawę. Ja nie mówię, że to jest źle, ale nie widzę tutaj jakichś wielkich uczuć. Osoby, które randkują, chodzą na randki, możecie mieć fajny seks i fajne randki w kwietniu. Ja bym Wam polecała chodzenie na randki z kilkoma partnerami. Raz pójdziesz z jednym chłopakiem, później z drugim chłopakiem, czy z inną dziewczyną. Nie skupiajcie się tylko, że jak pójdziecie na randkę z jedną osobą, to już potem cały kwiecień z nikim się nie spotykacie. Nie, to jest wczesny etap robienia castingu na chłopaka, czy na dziewczynę twoją. Więc musicie potestować trochę, nie? Zadawajcie pytania i dobrze się bawcie w Królowie Buław. To Wam akurat nie grozi. W sferach zawodowych mówiłam także ta rzetelność pracy. Na jakim celu się skupić? Drogie skorpiony, ja wiem, że Wy wszystko wiecie najlepiej.
I na wszystko macie najlepsze spojrzenie, to może warto nabrać troszeczkę pokory i pomyśleć sobie, a co jeżeli ktoś inny ma rację? A co jeżeli ja patrzę na świat tak, tu mam czapkę z daszkiem i jak patrzę do góry, nie dając głowy do góry, to nie wiem nawet, że jest niebo. Albo ktoś mi powiedział, że jest niebo, a ja mam na jego temat wyobrażenie. Patrzę do góry, a tu biały sufit, tak? A to nie jest niebo. Chodzi o to, żeby wyjść spoza swoich takich zaszeregowanych opinii, poglądów, żeby popatrzeć szerzej na wszystkie działy swojego życia. Popatrz szerzej, mówią ci karty, Skorpionie. Otwarta głowa, może z innej perspektywy, może z innego poziomu, może ktoś ci mówi tak, a ty uważasz, nie ma racji. A co jeśli ma rację? To ja bym powiedziała, że tu trzeba, takiego słowa szukam, no, mam na końcu języka. Nie demonstrować. No dobrze, szkoda czasu, inne słowo. Zaprzeczać sobie. Ok? A co jeśli ktoś inny ma rację, a ja nie mam? Jak to by było z perspektywy tej osoby? Będziesz miał na przykład rozmowę z szefem, to popatrz na tą sprawę, o której będziecie rozmawiali z jego perspektywy. Będziesz miał rozmowę z klientem. Popatrz z jego perspektywy. Rozumiecie? To do tego Was bardzo zachęcają karty. Jeżeli to, co mówiłam wcześniej, będziesz sumienny w pracy, dobrze zorganizowany, z entuzjazmem, dobrze rozpoznasz swoje wydatki, to narzekanie na brak pieniędzy albo na w ogóle jakieś braki w Twoim życiu odejdzie do przeszłości. Fantastycznie. Skup się na tym, aby po pierwsze nie narzekać na cokolwiek, na zdrowie, na rząd, na kraj, na ludzi, na jedzenie, na starość, na finanse. Cokolwiek to jest, nie narzekaj. Ta karta Tu ktoś siedzi i rozpacza i mówi, jestem biedakiem, nic nie mam, jestem bankrutem. A tu nawet nie widzi, że wystarczy, że ten klucz, który jest do tych drzwi, widzicie to, on jest oparty o ścianę, wystarczy go włożyć i otworzyć drzwi i jest rozwiązanie. To jeżeli jesteś w takim momencie, że na jakąś sytuację nie umiałeś znaleźć rozwiązania, to to odchodzi do przeszłości. W związku z tym w kwietniu pojawi się rozwiązanie jakiejś twojej sytuacji. Znajdziesz je. Tylko nie narzekaj i szukaj, a nie wszystko do dupy. Tak, to jest bardzo dobra wiadomość. Czego nie robić? Powiedziałabym, nie szukać kłopotów i nie szukać wrażeń, nikomu do niczego niepotrzebnych. Skorpionie, bywasz porywczy, możesz powiedzieć o dwa słowa za dużo albo zareagować nieadekwatnie do sytuacji. W pracy możesz coś palnąć, w związku możesz coś palnąć, na randce możesz coś palnąć i wtedy zrobi się awantura, awantura gotowa, będzie, no i będzie przykro. Więc uwaga, skorpiony, na te takie impulsy, które będziecie mieli. Powiedz mu, powiedz mu, no co, nie powiesz mu? A jak on ci tak może mówić? Weź mu dowal. Uwaga na to, moi drodzy, bo to da być może taka szybka konfrontacja, taki fight, być może da chwilową satysfakcję, a skutki tego się będą ciągnęły, zwłaszcza w pracy nie wchodźcie w konfrontację. Jakieś takie, czy już nie mówię z szefem, ale z kolegami z pracy, czy w rodzinie nie wchodzić w konfrontację. Szukaj miłej, dobrej atmosfery, mówcie, że będzie fajnie, ma być miło. Na tym się koncentruj, drogi Skorpionie. No i co ci przyniesie ten kwiecień, Król Pentakli? No dokładne rozeznanie w sytuacji finansowej, jakiej jesteś. Być może obudzisz się z jakiegoś świata iluzji, powiesz, o, jak kurczę, jak fajnie, jak dużo mam. Albo o kurczę, trochę tutaj jest słabo i wtedy trzeba się wziąć mocno do pracy. Dla randkujących możesz się spotkać z fajnym facetem, będzie ci się podobał. Król monet. Pamiętaj tylko, że królowie monet nie są bardzo, nie są to paź buław. Nie szukają kłopotów, są rozsądni, zasadniczy.
Monotematyczni. Nie są to osoby, które brylują w towarzystwie. Mało spontaniczni. Z takim facetem możesz się umawiać. Pytanie, co ty z tym zrobisz i czego potrzebujesz, skorpionie. Albo z taką kobietą możesz się umawiać, która no niby spełnia, no niby wszystko jest okej, ale nie ma tego czegoś, co być może ci będzie potrzebne. Z drugiej strony, dla wszystkich skorpionów jeszcze informacja taka, że niektóre, znaczy wszystkie zadbajcie o swoje sprawy materialne w kwietniu i je uporządkujcie. Naprawdę to jest ważne. I w królu, tak się odmienia, w królu Pentakli istnieje na to ogromna szansa. I to będzie właśnie tak poukładane na półeczkach. Zróbcie sobie strategię naszych wydatków. Strategię wydatków Skorpiona na kwiecień. I może na wakacje już plan jakiś. To Wam się bardzo, bardzo przyda, bo no ja widzę, że kwiecień będzie wśród energii ziemskiej, czyli domowych czynności, rutyny codziennego dnia i wśród energii pieniądza. Panowie Skorpiony, pamiętajcie, że energia pieniądza to męska energia, dobry miesiąc na to, żebyście fajnie zarobili, dostali jakieś fajne zlecenia, w pracy mogli się pokazać, gdzieś dorobić, tylko trzeba się tym zająć. Ale to jest dobry moment. Pieniądz bardzo wzmacnia męską energię, panowie. Więc zachęcam do tego, żeby zadbać o swoją męską energię i zarabiać pieniądze dla siebie, dla swojego poczucia królestwa, męskości i tego sprawczości. A dla pań, uwaga dziewczyny, żebyście nie wpadły totalnie w męską energię i nie stały się królem monet, to jak wy robicie jakieś projekty, zarabiacie pieniądze i tak dalej, świetnie, przychodzicie do domu, wskakujecie w żeńską energię. Czyli tej energię kreacji, zabawy, dobrego nastroju, beztroski, spontaniczności, radości, lekkości. I można wspaniale funkcjonować na co dzień w żeńskiej energii, uwierzcie mi. Skorpiony, bardzo Wam dziękuję. Cieszę się, że jesteście. Życzę Wam wspaniałych świąt Wielkiej Nocy. Ogarnijcie sobie ten kwiecień finansowo. Życzę Wam wspaniałych wyników finansowych. Lajkujcie, komentujcie, pytajcie. Kontakt jest do mnie w opisie filmu. Jakby ktoś chciał prywatnego czytania, mówcie innym, że taki kanał istnieje. Idziemy do 2000.
A ja życzę Wam wszystkiego dobrego i całuję, ściskam gorąco. Pa!